Nie, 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 nie! Co jest grane? Czemu fistaszek zmienił się w terrorystę? Co on odwalił właśnie? Cześć, z tej strony Dealer i witam cię w kolejnym odcinku o godzinie 17:30, jak zwykle z Ferajny XD. Subskrybuj ten kanał, zrób to teraz! Okej, dziękuję bardzo za każdą łapkę w górę i każdą subskrypcję. Bardzo miło, że zostawiacie ich aż tak dużo na tym kanale, serio. Bardzo dziękuję. I pamiętajcie o tym, że link do sklepu z koszulkami Ferajny XD oczywiście jest w opisie tego filmu i do każdej koszulki dołączona jest opaska Ferajny. Dobra, słuchajcie, nastał ten dzień. Jest dzisiaj niedziela, znaczy naprawdę jest sobota, ale jest niedziela, jak to oglądacie. Ja zrobiłem przed chwilą live'a, udało mi się <laughs> dodzwonić do mamy Fistaszka i Fistaszek jest na serwerze, słuchajcie. Jest na serwerze już od kilkunastu minut tak naprawdę i jak dobrze wiecie, czas go uwolnić. A jeżeli nie wiecie, to wytłumaczę jeszcze raz sytuację. Otóż na Ferajnę wpuściliśmy widza. Okazało się, że ten widz robi super crazy rzeczy, troluje, odwala totalnie, robi bardzo, bardzo podejrzane rzeczy. Wszyscy powiedzieliście, żeby go zbanować. Ja powiedziałem nie, Fistaszek jest zabawny i go zamkniemy w więzieniu. Widzę, że Szendi tak w ogóle, który chyba się biedaczek rozchorował, bo myślałem, że z nim nagram też ten odcinek. W ogóle życzcie mu zdrowia w komentarzach koniecznie. Rozbudował swój domek, bardzo fajnie, więc jest chory, ale gra sobie, widzę, nie zmienił tabliczki, cały czas są napisane dziurka, szędziaka, słodziaka. I tak, mam trzy staki bloków diamentów i teraz możecie mi powiedzieć: dealer, co ty robisz? Skąd ty masz te diaksy? No to ja już tłumaczę. Te diaksy, słuchajcie, są konfiskatą. Ja je skonfiskowałem, to nie są moje diamenty. Ja je dzisiaj będę chciał schować, tak żeby nikt nie wiedział, gdzie one są. Wy też. <laughs> Nic nie myślcie, że wam pokażę, gdzie je schowane, tylko pokażę fakt schowania ich. Dlatego, że Jachimozo bardzo jest podejrzany o posiadanie cheatów, ponieważ znaleziono właśnie u niego tyle diamentów, jest to niemożliwe, żeby tyle diamentów zdobyć na survivalu w kilka dni, więc póki co ja te diamenty zabrałem, póki się sprawa nie wyjaśni. Fistaszek ma więzienie tutaj i jest na serwerze, więc powinien być cały czas. Wiedziałem! Wiedziałem, że ktoś mu pomoże! Jakby nie! Juman. MWK, to ty? <laughs> Uwolniłeś Fistaszka. No nie! Nie gadajcie, że ktoś uwolnił Fistaszka. To jest niemożliwe, że Fistaszek się uwolnił sam, dlatego że Fistaszek, gdzie <laughs> jesteś? Co jest grane? On naprawdę uciekł. Wiedziałem, że ktoś musi pomóc, bo po prostu jest zbyt kuszące, żeby tego nie zrobić. O Jezu, ktoś się posłuchał, pewnie ktoś na live. W ogóle nie wykopał przejście, nie wykopał żelaza. Co jest grane? Wykopał to żelazo. On musiał przed chwilą wejść, bo go nie było na serwerze. Sprawdzałem tą dziurę.
Niedawno tak naprawdę. I on tu musiał być, bo nie było tej dziury. Co jest grane? On wydostał się, serio. Jakby... Cieszę się, że nie sprawdziłem przed nagrywką, bo miałem zaskoczenie. Co tu robią kurczaki? O mój Boże, bardzo, bardzo zła sytuacja. Naprawdę? Fistaszek, co on odwalił? Czy on tu jest? Tu jest lawa? Tu jest lawa. Skąd tu się wzięła lawa? Nie wiem, czy zasypałem tunel gravelem, ale skąd tu się wzięła lawa? Gdzie my jesteśmy? Skąd my wyszliśmy? Wychodzimy gdzie? Fistaszek? Co jest? Naprawdę fistaszek zwiał? Jakby... Gdzie ja uciekłem? Czemu tu była lawa? Co? Dobra, spróbujemy go zwabić. Mam dla ciebie prezent. Jak uciekłeś? Kto ci pomógł? Jakby ktoś musiał. Miał Game Mode 2. Game Mode 2 nie mógł wychodzić. Nie mógł nic zniszczyć. Znowu chcesz mi zamknąć? Nie. Chcę pogadać. Jakby co się odwala? Takie pytanko. Jakby... Całkiem mnie to bawi. Gdzie jest fistaszek? Nie będę go teleportować więc do siebie, tak jak do więzienia. Ja chcę wiedzieć, gdzie on po prostu jest. O czym? O czym? O prezencie dla ciebie. Jesteśmy obrażeni na siebie? On gra z kimś? Jesteśmy obrażeni? A jesteśmy my obrażeni na siebie. Prezent? Tak, mam dla ciebie prezent. Spotkajmy się pod twoim domem. O, to jest, myślę, dobry, dobry plan. Trzeba będzie fistaszka po prostu jeszcze raz, może nie zamykać, ale lekko się dowiedzieć, wymusić jakby wiedzę. Przesłuchać go. Skąd się wydostał, jak się wydostał? Pod twoim domkiem, pod moim domkiem. Okej. To za minutę będę. Okej, fajnie, pod moim domkiem, czyli pod jego tajną bazą tak zwaną. Jeśli chcesz go zobaczyć ostatni raz. Jeśli chcesz go zobaczyć jeżeli chcesz go zobaczyć po raz ostatni. Co sugerujesz? Co jest grane? Jakby... Czy on wyszedł z więzienia i jest wściekły na społeczeństwo? <laughs> Czy fistaszek teraz będzie chciał się mścić? Bum bum? Bum bum to ja mam na fistasza. Ja mam dużo TNT. Ty się... Ja mam dużo bum bum. Więc lepiej uważaj. Jakby serio lepiej uważaj. Fistaszek 21 TNT to może wysadzić ci twój domek w listach. Jakby spokojnie. Mogę się założyć, że to doknes go uwolnił. Czy to był doknes? Czy to on ci pomógł? Jakby chcę wiedzieć, gdzie jesteś, Fistaszku? Jestem w swoim domu. Co jest grane, tak? To doknes? Wiedziałem, że to doknes. Gdzie on jest? Gdzie jest ten fistaszek? Jestem pod domkiem. Gdzie jesteś? O nie, on teraz się zmienił w pana Doknesa. Bardzo, bardzo zła transformacja. Dobra, nie wiem, gdzie jest fistaszek, nie ma go w moim terytorium, nie ma go tutaj. Może on się zgubił, biedaczek. Ja zadzwonię do Doknesa, czekajcie, to jest niemożliwe.
Halo, dealer, jestem na live jakiego? Co tam?
Ej, czy to ty uwolniłeś fistaszka?
Nie.
A wiesz kto, czy to Jachi?
Nie, stary, bo teraz na live Jachimoza nagrywaliśmy film do mnie.
Okej, a powiedz mi tylko, Doknes, czy coś wiesz o tych trzech stakach bloków diamentów, które Jachimozo ma?
No.
Bo je zabrałem jak coś.
Jachimozo?
Jachimozo prawdopodobnie ma cheaty na Ferajnie i unika tematu.
Ej, a wiesz co, ja znalazłem, to są te bloki, które ja znalazłem na moim filmie, Jachi, co?
Okej, sprawa jest bardzo dziwna. Dobra, słuchajcie, ja idę pilnować fistaszka, bo ktoś go uwolnił, skoro to nie ty, Doknes, to nie wiem kto, bo fistaszek mówi, że to ty, ale dobra, to trzymaj się. Co on robi? Nie! Nie, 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 nie! Co jest grane? Czemu fistaszek zmienił się w terrorystę? Co on odwalił właśnie? Ja przepraszam bardzo. Ja mam najwięcej diaksów niż ziemi, to jest dziwna sytuacja, ale co jest grane? I jeszcze nie ma tych torów, one spadły na dół chyba. Odbuduj to! DXD życiem? Przez RZ? Fistaszek, nie! Nie rozwalaj torów! Bana dostaniesz! Przestań! Nie, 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 nie. A on zwariował. On zwariował totalnie. To jest... Ej, serio go zbanuję. Jeżeli on będzie tego odwalać, to dostaniesz bana. Serio mówię. To za to, że mnie uwięziłeś. Uwięziłem cię nie bez podstawy. Trollowałeś mnie, draniu. O mój Boże. Byłeś tam za trolle. Trzy kropki. Nie wiem, naprawdę, co się odwala? Czemu on rozwala ferajny? On naprawdę jest wkurzony. Trolle są śmieszne. Myślałem, że wyszedł. Jachi? Jachi? Możesz na Discord?
Ej, decyzyjność dobra, dobra, co tam u was?
Ej, jaki jest problem, stary? Bo fistaszek jest na serwerze i on się wydostał.
Jaki? Fistaszek się wydostał.
Tak, tak. Tylko że jest problem, że ktoś musiał mu pomóc. Jachi, czy to byłeś ty? Mam twoje diamenty jak coś i chcę wiedzieć, skąd je wziąłeś.
A ja nie wiem, wiesz, ja nie wiem, skąd takie rzeczy jak... Nie wiem, ale to mi w ogóle wrabiano, to Doknes znalazł, w ogóle on mi sam je podstawił.
Kto cię wrobił? Doknes cię wrobił? Skąd? Ja je spalę, stare, zaraz. Spalę te diaksy, bo one są z Creative'a albo z jakiegoś X-Raya. Niech żyje Doknes.
Ale to nie są moje diaksy, ty je pal normalnie, tu mnie tu wrabiają w jakieś rzeczy. Ja mam swoje...
No to ja je spalę, ja spalę dzisiaj te wszystkie diaksy. Tyle diaksów nigdy nikt nie spalił, ale czy co jest grane z Fistaszkiem? Kto mu pomógł? Bo ja tu chodzę, stary.
To nie ja, ej, Fistaszo? Fistaszo uciekł?
No bo Fistaszek uciekł, ktoś mu pomógł. Właśnie kręcę odcinek. Co jest grane? Jaki? I Fistaszek rozwala schody, rozwala tory.
Ej, ja nie wiem.
On tu gra, grasuje. Fistaszek.
Ej, znajdźmy go, znajdźmy go.
Co jest? No właśnie, gdzie on jest? Mogę się założyć, że jest w swoim tajnej bazie.
Ja nie wiem, ale to nie ja, ej, nie podejrzewajcie mnie znowu jakiejś rzecz, co jest, gdzie on może być?
Okej. Ja spalę te diaksy jak coś, Jachi. Więc...
Normalnie, ale to nie moje, ja jestem uczciwy człowiek.
Co jest 5 dealer?
Własnymi rękoma na ten trzeba zarobić, wiesz o co chodzi?
Co jest 5 dealer?
Nie można kraść.
Co jest 5?
Co jest pięc?
Nie wiadomo, o co chodzi. Fistaszek. Jestem w twojej bazie. Jak nie przyjdziesz tu i nie powiesz, kto ci pomógł serio uciec, to ją zniszczę. Po prostu ją rozwalę. Jakby Fistaszek odwala. Jachi, on grubo odwala.
Pistaszo.
Chodź, chodź do mojego domu. Wiesz, gdzie jest moja tajna baza? Znaczy ja, Fistaszka?
Nie wiem, gdzie jest.
Chodź do mojego normalnego domu. Chodź i pomóż.
Okej. A czekaj, gdzie ty masz swój normalny dom w ogóle? Ej, wait.
O mój Boże, nie wiesz, gdzie ja mam dom?
A, już wiem, dobra, już wiem, już idę w twoją...
Naprawdę? Jakim cudem twój dom zniknął cały, Jachi? Wytłumacz mi, to jest bardzo podejrzane. Twój dom zniknął, znajduje bardzo dużo diaksów, widzowie mi o wszystkim powiedzieli. Co jest grane? Jachi, skąd masz 3 staki diaksów? Bloków.
Ej, że dom zniknął, to wiesz, ostatnio bawię się w sztuczki magiczne i zrobiłem tak, pstryk i nie ma.
Czy to ty, czy Fistaszek? Kto to biegnie?
A diaksy to nie, diaksy to nie ja.
Kto to? To Fistaszek chyba.
To fistaszek.
To Fistaszek biegnie do domu swojego, biegnę do niego.
Gdzie? Bo ja tu znalazłem...
Czekaj, nie. O tak, to Fistaszek! Ej, on chce rozwalić swój dom? Co jest z nim nie tak? Ej, on chyba chce zniszczyć Ferajnę całą. Ej, Juman, Fistaszek odwala. Bana dostanie.
Odwala fistaszek, coś odwala, coś się dzieje.
Ej, serio, Fistaszek dostanie bana, stary. Jeżeli będzie tak robić dalej, dostanie bana. To jest ostatnie ostrzeżenie. Ostatnie ostrzeżenie.
Ej, lecę do ciebie do domu w ogóle, jestem już blisko.
Jestem już u Fistaszka. On, stary, zaczął rozwalać swój dom. Co jest grane? On wyszedł z więzienia i jest zdemoralizowany totalnie. Gdzie on jest?
Taki młoda już taki zdemoralizowany?
Zostawcie mnie. Co jest? Co ci się stało? Co? Czemu? Czemu? Jachi? Gdzie ty jesteś?
Już, wiesz co, jestem na dole, pod twoją bazą już w ogóle.
Nie, pod bazą Fistaszka! Jestem pod bazą Fistaszka, on tu ją rozwala, chodź!
Gdzie ty jesteś? A gdzie jest Już przychodzę, już przychodzę, już normalnie, normalnie, normalnie.
O mój Boże, nie wiesz? Na bagna! Zwariować idzie, będąc zamknięty 2 dni.
Nagrywać idzie.
Nie tam, nie tam, Jachi, Boże, nie! Na odwrót!
Co na odwrót?
Zawróć! Zawróć! O Jezu! Nie wiem, gdzie iść, nie umiesz ferajny. Gdzie ty jesteś? Jachi?
Ej, miałem iść do fistaszka w ogóle.
Tu! Widzisz mnie?
Gdzie ty jesteś?
Tu, odwróć się!
A tu jesteś, gościu!
Tu, tam jest Fistaszka dom! Jachi, Boże!
A, myślałem, że ta baza, myślałem, że chodzi ci o tą bazę ukrytą, gościu.
Nie, to jest Koshiego, to jest Koshiego. A, o tamtej bazie mówisz.
To
Nie, to on był tu, przed chwilą przynajmniej. Zobacz, jaki krater zrobił. On zaczął rozwalać sobie działkę. On zwariował serio.
działkę.
On był 2 dni. Jak ci możemy pomóc? Nie wierzę, że go pytam o to, co jest grane.
Ej, ja myślę, że on... Zainspirowałem go zniszczeniem swojego domu i chce zniszczyć swój.
Właśnie, chcesz być jak Jachi. Może był na twoim live'ie, on ogląda te live'y nasze, wiesz?
Ja nie wiem.
10 diamentów. Ja nie mam tyle, ja mam tylko te diamenty.
Diamentów.
Ja nie mogę mu dać. I się mogę...
I się może ogarnę. Co jest?
Gdzie on jest? Gdzie jesteś? Gdzie on jest? Chodź, szukaj go. Co się odwaliło?
Właśnie szukam go razem z tobą, ty.
Nie ma go na górze. Nie ma go niżej. Gdzie on jest?
Naokoło. Ej, no nie ma go.
Trzeba go...
Ja nie widzę go nigdzie.
Ja mu dam te diamenty z tych, co ty szczytowałeś, ale resztę spalę za chwilę na odcinku.
Ale co zcheatowałem znowu ja? Ja nic nie cheatowałem.
No a skąd tyle diaksów?
No ale to mnie ktoś podłożył. Ktoś mi tutaj, wiesz, mnie próbuje wrobić.
Kto ci podłożył? Doknes?
No na to wygląda.
Myślisz, że Doknes?
On je znalazł, wiesz, o co chodzi. On je znalazł.
Czyli Doknes ci podłożył diaksy, Doknes uwolnił fistaszka, Doknes udaje, że niszczy serwer. Czemu Doknes jest taki? Co on robi? Czemu on sobie własny domek wysadza?
Oj, ej!
On zwariował.
Co jest?
Ale się odwala. Doknes, draniu.
Straszne rzeczy jakieś.
Czemu fistaszka uwolniłeś? On rozwala właśnie ferajnę. Domek sobie. Co jest? Gdzie on jest? Czekaj. On rozwalił wszystko. On ma... Doknes, kocham cię. Co się dzieje? Czemu?
Ej, mamy na tym serwerze jakiś szpital psychiatryczny?
Nie wiem.
<laughs>
Czemu mój dom wybuchł? Ja nie wiem nic.
Ej, tragedia.
Wszystko
Ej, co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
O mój Boże, czemu? Jakie dramy? To jest TNT. To było Doknes TNT podłożone przy tobie. O mój Boże, ale on nie ogarnia, ale wszyscy nie ogarniają, ja też nie ogarniam. Co się dzieje? Dobra. Jeszcze Shendiego w to wplątują. Dobra, ja pakuję... Dobra. LOL. Shendior to Ferajna akurat Doknes. Shendiego trzeba pardonnąć. Doknes. Pardon, Shendy. Ej, słuchaj, Jachi, napiszesz Fistaszkowi, że mam 18 diaksów?
Co? Fistaszek. Ile masz diaksów?
18 diaksów mu schowałem do skrzynki, w sensie dwa bloki. Ale resztę teraz spalimy, w tym momencie, Jachi. Na twoich oczach spalę twoje diaksy. Żeby nie było.
Dał ci 18 diaksów do skrzynki.
Dobra. Dobra, patrz. Jachi. Albo rozwalę coś.
No.
No matę! Masz te diaksy. U siebie w domu, fistaszek. Boże, czemu?
Ej, normalnie jest, już nic, nic, nic.
Patrz, Jachi. W tym momencie spalę wszystkie diaksy.
Ej, ej, ej.
To jest 64, 128 plus 64. Ile to jest? Jachi, szybko. No, nasza matematyka.
Pal, to są nieuczciwe diamenty w ogóle.
Dobra, 109, ile?
Z nieuczciwej pracy.
100... Dobra, wszystkie palę! Nie umiem, nie chcę liczyć. Czemu się nie pali? Nic się nie pali w ogniu teraz?
To się nie pali w ogniu, do lawy musisz wrzucić.
O nie, nic się nie pali w... O Jezu, fistaszek, dobra. Patrz, fistaszek, chodź za nami.
Ej, o, ej, widać go.
Dobra.
Okej.
Gdzie jest lawa? Gdzie jest lawa? Wiem, gdzie jest lawa. Lawa jest pod moim domkiem. Chodźcie wszyscy do domku.
Spalimy diaksy.
Dobra.
Wszystkie te diaksy spalę, bo te diaksy są nieuczciwe, nie wierzę, żeby to były prawdziwe diaksy. A najbardziej podejrzane... O, proszę, slajmy. Najbardziej podejrzane, że nikt się do nich nie przyznaje. To jest serio podejrzane. Jakby normalnie jak są diaksy, każdy chce powiedzieć, że są jego, ale nagle to są brudne diaksy i nikt nie chce. Ciekawe czemu.
To są brudne, nieprzeprane diaksy, gdyby wiesz, ale to nie, to mi się wydaje, że to doknes, tak szczerze, wiesz?
Nie. Też mi się wydaje, że to doknes. Jakby wszystko co złe to podobnie doknes.
Ja akurat jestem uczciwy, mnie wyrabiają w jakieś niecne rzeczy, ty.
Zobaczcie. Patrzcie. Teraz spalę. 60, 70, to będzie tak, 70 diaksów. Pyk. Nie ma, 70 diaksów. To będzie 134 diaksy. Pyk. Plus 64. Ile to Jachimozo? Plus tyle.
128 plus 60, nie wiem, wiesz, tak dużo, dużo.
Nie wiem, dużo diaksów. Spaliłem właśnie kilka tysięcy diaksów, bo są nieuczciwe.
Co mnie bije? Ej, bije mnie fistasz, fistasz mnie bije.
Czemu on bije? Czemu? Czemu bijesz? Co jest z nim nie tak? Okej, właśnie...
On się zachowuje jak jakiś szaleniec.
Au!
Co jest?
Czemu? Totalnie, ej, naprawdę, słuchajcie, ej, jakby to jest prawdopodobnie ostatni odcinek z Fistaszkiem, bo prawdopodobnie dostanie bana po takim zachowaniu, jakby...
To jest akt agresji w ogóle.
Totalnie, ale on wybucha, zaraz swój domek, ale mój też trochę, w sensie to rozwalił. Gdzie te diamenty? No, w skrzynce były, co jest? Co jest z nim? Nie, no nie zabijaj go, jakby...
Nie, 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 ja chciałem, wiesz, tak kontrolnie, tylko żeby się ogarnął.
On nie zobaczył ich? O, endermany, trzeba zabić endermany, stary. Wodę wylejemy na nich, bo ja bardzo potrzebuję enderperły, chcę mieć elytrę, wiesz?
O,
One uciekają.
a, w ten sposób. Dobra, dobra.
O, a nie, bo one obrywają tak. Trzeba by mieć... Chcę kupę z wy. Co? Czemu on tak powiedział? Co jest grane?
Kupę chce? Co?
Czemu? Czemu takie rzeczy? Czemu się dzieli z takim czymś? Ile on ma lat? Co jest?
Nie wiem.
Gdzie są endermany? Nie umiem bić się z endermanami. Zawsze ludzie mi mówią, że nie umiem się bić z endermanami, stary. Jak się bije z endermanami?
Chyba się patrzy. Ja nie wiem. Ej, nie mam nic. Zabiłem tamtego, nic nie wypadło.
Patrzę mu...
Nie mogę ci pomóc. Nie mogę ci pomóc.
A, no właśnie, mi też nic nie wypadło. Tylko szkielety mnie biją. O, siebie biją nawzajem. Dobra, się zabijcie. Spoduwa.
Dobra.
Co jest grane? Stary, to jest super dziwny film. Fistaszek lata. Mówi, że kupę idzie robić. Jakieś dziecko cię goni. Co się dzieje? Czemu on się pali? Co on zgłupiał?
Co tu się w ogóle dzieje? Ej!
On nienawidzi ferajny chyba. On się zmienił w hejtera.
Ej, karzeł mnie goni jeszcze. Ej, co jest?
Co jest grane? Ej, Fistaszek. Fistaszek.
Ej, gonicie! Bijecie! A ty mnie...
O, bije mnie, zginę. Dobra, słuchaj, ja idę do skarbu Fistaszka. Wiesz, gdzie jest skarb Fistaszka?
Ja idę za tobą po prostu, wiesz? Idę za tobą.
Chodź, pokażę ci, pokażę ci. Tylko że zabiją mnie te potwory zaraz. Mam półtorej serduszka, jedno serduszko. O nie, zginę, zginę, zginę.
Będę cię chronił.
Żyję, żyję. Okej. Fistaszek, zabiorę twój skarb. Jak nie przestaniesz. Okej, to jest mocne, bo Fistaszek akurat ma mocny skarb. O nie, mam pół serduszka, stary.
Okej. Pokaż mi jego skarb.
Nie, nie może mnie, nie może mnie.
Ej, kurczę, ty mnie zaskoczyłeś tym skarbem.
Co? Okej, już? Co znaczy? Co już?
Że chyba...
Co?
O nie, że zrobił kupę chyba już.
Tylko nie to. A, już! A nie, już przestaje trollować. Bo stary, zobacz, jaki fistaszek ma skarb.
A.
Patrz na to.
Gdzie?
On ma...
Na dole?
Tak.
Okej.
Okej, liczę na to.
Chodzę.
I za rozwaloną kolejkę chcę odszkodowanie. Jeden blok nederytu. Okej, to jest grubo.
Okej.
Słuchajcie, chłopaki, mamy grubszą akcję.
Co jest... Jaką grubszą akcję? Nie ma grubszej akcji niż coś.
Muszę dorwać MWK, stary.
Co?
On mi wysadził to TNT, które mi podłożyłeś w domku.
O mój Boże, co się dzieje na tym...
Przecież ja gnoja zabiję.
Jakie dymy z każdej strony.
Dobra, okej, zaraz ci pomogę, ale słuchaj, właśnie doknes ogarnia Fistaszka, bo on zaczął rozwalać serwer.
Ej.
Ja biorę jeden blok netherytu od Fistaszka. To mam przerobić na... Nigdy nie miałem tego. Wow.
Ej, gdzie jest skarb fistaszka?
Stary, ty dodajesz takich widzów na serwer.
No nie wiem, no jakby jeżeli nie przestanie trollować, to stanie bana, no powiedziałem to oficjalnie. Bo słuchaj, doknes, ktoś pomógł Fistaszkowi uciec.
O, czemu?
Czy to ty byłeś, doknes? Ktoś dał Fistaszkowi Game Mode 0, a miał Game Mode 2 i nie mógł niszczyć rzeczy.
Ja?
I nagle mógł i uciekł.
Byłem ja, to nie byłem ja, stary. Ja go nie lubię nawet.
On powiedział, że to ty, czekaj. Fistaszek, kto cię uwolnił? Powiedz prawdę. Okej, ukradnę komuś. Co? On będzie kraść nethery? To jest zły znak.
Co ukradł?
Kto uwolnił cię? Jakiś dziwny gracz. Powiedz konkret. Kto to był?
Jak dla mnie to łże. Łże.
GHX coś tam. A kto był GHX?
Kłamie, kłamie.
Kto to był GHX doknes? Powiedz mi.
To był stary mój troll na tobie.
No właśnie, to czemu ten ktoś dał Game Mode 0 Fistaszkowi?
Co?
No Game Mode 0 ktoś dał Fistaszkowi. Kto to był?
Stary, moje założenie jest takie, że on miał twój film, a na twoim filmie nie wyszło, że to w końcu byłem ja.
No.
I może on nie oglądał mojego filmu i myśli, że to serio się stało.
Ej, doknes, mi się
Okej, ale ktoś...
I się podpiera tym jako argument.
wydaje, że to ty w tym maczasz palce.
No nie, stary, palce <laughs> maczać.
Czyli myślisz, czy on chroni kogoś? Czy on kogoś...
Twoje tłumaczenie mi się nieraz jak ty, stary.
Czekaj, doknes, czy...
Wiesz, stary, w czym ja maczam palce?
W czym?
No nie wiem.
Wolisz nie wiedzieć.
W sosie sojowym jedząc sushi?
Ej, dobra, jest sprawa. Fistaszek, powiedz. Ej, bo jakby... Problem jest taki, doknes, że czy Fistaszek kogoś kryje, myślicie?
<laughs>
No musi kogoś
Stary, to jeszcze jest...
Fistaszek,
kryć. O, tu jest...
Ej, ale jeszcze jest MWK na serwie.
No jest MWK, on ma live'a też chyba.
wiesz, mnie próbuje bronić. Ej, to on jest najbardziej podejrzany, bo on się nie odzywa tutaj.
Co się odwala?
My, wiesz, z sobą rozmawiamy, panowie, a Marcin?
Doknes, co jest grane? Co się dzieje? No jakby nie wiem. To jest super dziwne wszystko. Czy ja mogę zrobić tak? Uuu. Uuu. To mi się bardzo podoba, to co zrobiłem.
Uuu. A co robisz?
Zrobiłem właśnie netherowy miecz, mordeczko.
Wiecie co? Jak dla mnie, to wy sobie z nim raście, jak sobie już tu zaprosiliście, ja od was idę.
No to trzyma się doknes i nie będzie tęsknić.
Siema, nie, ja nie będę.
Ale wydaje mi się, doknes, że jak tak uciekasz, to myślę, że uciekasz przed prawdą. Że to pewnie byłeś ty. Na stówę to był doknes. Trzeba będzie to
Coś, powiem ci. No ja mówię, ja od początku mówię, że tu...
Czemu pisze doknes misiaczku? On nie, on jest TXD.
To jest problematyczne, stary. Daj diamenta. O nie, co się dzieje? Ej, wiedziałeś o tym, że netheryt ma knockback resistance? O nie, creeper! Jakby zawsze... Co się dzieje? MWK 4 lat. Jezu, jaki chaos! Co się dzieje? Lawa tutaj jest.
Ej, ostre dymy jakieś na Ferajna XD tutaj się dzieją.
Haha, niszczysz ferajnę. A mówi, że to ja. Kto niszczy ferajnę? Kto mówi, że to ty? Co się dzieje? Fistaszek rozwala, MWK rozwala, Doknes nienawidzi MWK, Jachimozo cheatuje. Czemu to się dzieje?
Co cheatuję? Ja nic nie zrobiłem.
Coś się dzieje w tym odcinku? Nic nie rozumiem, nie wiem, co jest grane. O mój Boże, szkielety mnie gonią, wszystko mnie goni, ktoś uwolni fistaszka, co się dzieje? Ja idę sobie. Jeżeli ktoś... Co to za domek? Czyj to domek? Nic nie wiem, ja chcę się zamknąć, ja się chowam, zrobiłem sobie netherytowe rzeczy. Jestem zadowolony, udało mi się od fistaszka wybłagać netheryt. Ja, słuchajcie, kończę odcinek w tej dziurze. Nie wiem, co się dzieje, to mnie przerasta. Dobra, wiecie co? Ja w sobie postanowiłem. Póki co fistaszek musi dostać bana. Piszcie, co to sądzicie. Jeżeli go ułaskawicie, jakoś sensownie tego odbanuję. A jak nie, to nie. Zobaczymy, co będzie jutro o 17:30. Cześć!